Siemanko, z tej strony DIIM dwa i dziś zapraszam was na kolejny odcinek, z tym razem Metin dwa kropka P L. Żeby nie było, chciałem pokazać wam, jak to wszystko wygląda po aktualizacji piętnaście cztery. Coś, co zostało w ogóle dodane, jak sami widzicie, to jest akurat zmiana wizerunku, czyli nowy interfejs tworzenia postaci, logowania i tak dalej. Tworzenie postaci. Najpierw sprawdzimy to tworzenie postaci. Utwórz postać. Uhu, hu, hu, hu. Likan ma dwa wyglądy. Mężczyzna. Taka prawda. Szamanka może być kobieta lub facet i mieć dwa wyglądy. Okej, Sura. Inna nazwa postaci już ma tą nazwę. Super. Nie podoba mi się tylko tutaj, co jest napisane utwórz postać. Na poprzedniej karcie jest podane I D. Dlatego tam to też jest zakryte. Jak pewnie zastanawiacie się, gdzie wyparowały wszystkie informacje, jakiś czas postaci, co do tej postaci jest, no to jest właśnie tutaj, jak tak wiedziecie. trzydzieści sześć dni mój sklepik mam. To, to nie wiem, co to było. To też coś tam było, to też coś tam było. To by było B M A chciałem robić, ale mi się nie odechciało przy dziewiętnastym poziomie, jak miałem wbijać. E, to znaczy, nawet nie wiem, co tutaj jest na tej postaci, ale wejdziemy na chwilę do gry, pokażę wam co i jak. E, myślę, że tutaj wszystko akurat zostało na tyle to zrobione. Dobra, może ładnie, tylko to I D postaci tam nie powinno być moim zdaniem. Tu mam trochę kół i będę chciał je wymienić. Mam trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest. Jeszcze glypchy są. Jeśli ktoś pamięta, glypchy to jest jak e, była dodawana grota wygnańców. Ogólnie Ocean Hana tutaj wszystko wymieniamy księgi. Jak wymienić księgi? Chcesz wymienić mi księgi? Świetnie. Zbieram księgi umiejętności, księgi mistrzów. Jeśli przyniesiesz mi ich dziesięć, dam ci w zamian księgę umiejętności dla twojej klasy. Brzmi nieźle, prawda? Aha, no i za tę usługę należy się opłata w wysokości dwóch milionów yang. Cie! <laughs> I właśnie pomysł poszedł się. Dlaczego się poszedł w ten ten? Bo może ja mam tutaj dziesięć kół. Mogę jakoś się inaczej niż... Nie mogę, muszę je przekładać z tego, co widzę. Dobra, to jest tylko ulepszacz. Księgi mistrzów rozumiem, że polimorfia i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego mi się czerwone zrobiło? Aha, w ten sposób, że jeśli przekładam, robi się czerwone, które już jest. To bardzo fajne, szkoda, czegoś takiego na handlu nie ma. Ciekawe, czy nie ma żadnego bugu, jak wcisnę OK.
Nie posiada też wystarczającej ilości yang do wymiany. Ja się wcale nie dziwię, bo ja bym dostał albo duchowe, albo silne. Za dwa K K kupię sobie jakieś osiem silnych i osiem duchowych, tak mniej więcej pirat z drzwi. Dlatego też sobie daruję to. I widzimy się zaraz z innej postaci, tam będę chciał wam pokazać też kilka innych fajnych rzeczy, więc widzimy się dosłownie za chwileczkę. Okej, kolejną rzeczą, jaką została dodana, to przy potworach agresywnych została dodana taka mała gwiazdeczka, która nic nie daje, ale jeszcze jedna rzecz została zmieniona. Jak widzicie, my mamy postać i mamy swój level pokazany, ale też moby mają pokazany swój level, co jest bardzo chyba dosyć fajne. Dosyć fajnym pomysłem. Zobaczcie, one mają pokazane, jaki mają poziom: dwudziesty dziewiąty, trzydziesty drugi. A jeszcze tutaj są dwudziesty dziewiąty, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, wszędzie te same. Tutaj jest trzydziesty, łucznicy, tutaj jest trzydzieści trzy. Jeszcze jakby to było tak, wiecie, że dają tak naprawdę tyle, ile mają na danym poziomie expa i każdy daje trochę więcej, to by było dosyć fajne jeszcze, ale no cóż, wszystkiego mieć nie można. Ja będę dzisiaj robił takie krótkie cięcia ze względu na to, że tych nowości jest bardzo dużo. Chciałem pokazać wszystkie, które właśnie zostały dodane, więc widzimy się dosłownie za chwilę, jak kolejna nowość będzie. Będę mógł po prostu pokazać nową nowość, nową, nową rzecz, która została dodana, o tak powiem. Okej, teraz jedna z fajniejszych rzeczy to jest to, że mm, to, co teraz dropniemy, powinno nam się pokazać w jakiś magiczny sposób. Myślałem, że to będzie coś takiego, jak było na Magii to Master, czyli wiecie, dropimy coś i nam nagle wyskakuje jakiś słup światła w górę. Ale nie, to nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o to, że coś takiego się dzieje u nas w ekwipunku. Czyli nasza magia polega na tym, że się świeci nam item w ten sposób. Oczywiście te dwa itemy, co są tutaj na samym dole, czy też złoty naszyjnik, to nie jest to, co powinno być zaznaczone, bo tego wydropiłem dawno, dawno temu, ale na przykład kusie nie powinny tak też zaznaczać czasem. Myślałem, że to, co wydropiłem i podniosłem, również się powinno zaznaczyć, ale jednak nie. Wracając do tego, że tutaj coś jest, pokazuje coś fajnego, jeszcze sprawdzę, czy czasem nie jest tak, że jak coś na przykład zbije Metina i się nagle, wiecie, jakiś wielki słup światła nie pokaże, to też może być dosyć ciekawe. Biję bez żadnego syfu tak naprawdę, bo tu, tu przyznam się, kurde, ten Facebook mi przeszkadzają te dźwięki, ja muszę mieć włączonego ze względu na to, że i no muszę. Ale mam nadzieję, że ich nie będzie słychać w mikrofonie, tylko będą słychać je jako dźwięki systemowe, które będę mógł zupełnie wyciszyć. I powiem wam tak, jest jeszcze fajna rzecz, że postać wybierana automat, z automatu jest ta, co była ostatnia, czyli dajmy na to, to jest Bierzemy, bawimy się teraz z Darkiem i mam na przykład na tym skoncie Artemida i automatycznie jako pierwszy jest Darek, a nie Artemid. Artemid jest jako następny. Artemida biorę, potem jest Artemid jako pierwszy, Darek jako drugi. Coś takiego rozumiecie chyba, takie dosyć proste. Zostało jeszcze dodane parę innych takich innowacji, które oni to nazwali bardzo pięknie. Ehm, możliwość przeniesienia bonusów z kończącego się na przykład kostiumu z jednego na drugi. Prościzna, prawda? Eventy O X i Wojna Królestw. E, coś, co nie jest organizowane, zostało zaktualizowane. Delikatne sukno będzie można zdobyć ze szkaty bossów czterdzieści plus. To mnie się naprawdę bardzo, bardzo podoba, bo będzie bardzo, bardzo przydatne. No i zobaczymy, czy nic się nie stanie. Mm, nic nie widzę, żeby się coś stało, działo czy coś. Mogę wyrzucić to, to i to. I mogę podnieść sobie to i to. Widzicie, właśnie w ten sposób nam się pojawia, że coś tam wydropiliśmy. Aż sprawdzę, czy nie mam jakiegoś, wiecie, wielący sztylet, żeby sprawdzić, czy na wszystkie itemy się tak robi. Tak, na wszystkie itemy się tak robi. Więc to jest dosyć fajne, myślę, rozwiązanie, więc naprawdę będzie... O, padłem, ale o to chodziło. Te potwory mają gwiazdki i mają dziewięćdziesiąt siedem level. Może fajnie to wygląda? Co o tym sądzicie? Wizualnie mnie nie przeszkadza, a wygląda całkiem chyba ładnie. Tylko nie wiem, czy to akurat jest aż tak bardzo to potrzebne. Hmm. W Strażnicy Nemera została zwiększona możliwość wydropienia klucza. To jest ta, ten dungeon z następnego poziomu. Natomiast jeszcze co jest dane. Szansa na krwawienie działa teraz u każdego, czyli nie tylko u wilkołaka. To jest też wielki plus. Ninja, jeśli miał czwartą umiejętność konną, może ją wreszcie rozwijać i to też jest mm, po kilku latach dopiero ruszone. A, i to coś, co mnie drażni. Nie będzie można łączyć ani rosek, ani wody dog, ani jakiś... Ojej, no przecież za każdym razem będzie mi się pojawiało, że ja coś tam mam wydropione nowego, jakiś nowy ekwipunek. Tak ja będę przecież miał ekwipunek na wojnę, to będzie mi tak całe wszystko mergało. To chyba nie o to tutaj chodziło. Myślałem, że ten to jest tylko przy wydropieniu danego itemu. Yy, o kolejności logowania powiedziałem. Jest nowy punkt startowy. Mam nadzieję, że uda mi się go pokazać. Będę musiał wziąć jakąś postać pierwszy level. Yy, ten punkt startowy niby jest obok strażnika. Zobaczymy w ogóle, gdzie nas przeniesie. Może już... O ty, patrzcie!
Wprowadzony poziom w teleporcie? Co jest grane? Przecież to tak nie powinno być. M dwa też powinno być od dwudziestego piątego. Może w ogóle w dwudziestym piątym macie się męczyć w M jeden. Przecież ja nawet na T B D się tak nie męczyłem. Aż sprawdzę, co jest grane. Chcę podróżować. Mam nadzieję, że to jest sugerowany level. Co? Jak myślicie? Myśl... Myślę, że tutaj sześćdziesiąt dziewięć. Tak, to jest maksymalny level, jak myślicie. Nie, to jest chyba sugerowany level, na jakim można na tej mapie spędzać tak naprawdę. Genialne. A tu co? Pokażę pewnie, tu pewnie jest buki od dziewięćdziesiątego. Okej, nie jest nic napisane. Ale jeszcze jest jedna rzecz. Został dodany kilka rzeczy u... Nie wiem, czy u tego? Nie u tego. Niekończący się kołczan, czyli niekończąca się strzała została dodana. Aż muszę to sprawdzić, ale nie ma tu niekończącego się kołczana. Tylko jakieś strzały. Nie wiem, czy już nie muszę iść czasem powiększyć swoją siłę. Okej, minęły kolejne trzy godziny. Jak nie minęły? A, nie minęły. Coś źle przeczytałem oczywiście, za szybko. No tak, ale mm, mniejsza o tym. Zadawane obrażenia są zmniejszone przy ataku z odległości, zamkniętym regulatory. Przedmiot różnią się tym czasem trwania, a nie atrybutami. A, coś co, coś co, coś co, coś co mnie zawsze zastanawiało. Mam nadzieję, że to jest u handlarki pokazane. A, tu są kołczany, widzicie? Kołczan. Wartość ataku. Ten kołczan zaopatrzył się w dwadzieścia cztery godziny w niekończącą się ilość strzał, obrażenia nie maleją nawet podczas trafień z odległości. Czyli co, że... O, i wprowa- wprowadzili też możliwość, co można sprzedać u handlarki, co, czego nie można, widzicie? Nie mogę tego sprzedać? Naprawdę? To ja tu połowy rzeczy nie mogę sprzedać w magazynie, a mam nadzieję, że mogę sprzedać normalnie jako item do sprzedaży. siedem dni, dwadzieścia cztery, no to, to, to całkiem okej. Tylko teraz mnie zastanawia. Otworzę sobie szybko item shop i sprawdzę, co jest grane tutaj w I S-ie. Prawdopodobnie nie widzicie tego ze względu na to, że I S A nie łapie okienko D L X. Okej, nic nie ma. Albo przedmioty ze znaki. Nowe przedmioty. Oprócz Young tu mnie nic bardziej nie drażni, więc to tylko jest na szczęście handlarki różności na siedem dni. Teraz szybciutko jeszcze do dozorcy zajrzę.
Nawet mam tutaj gdzie tego wsadzić, tak myślę, co by tu wyrzucić. Zbroja, berek, wilczy pazur, błogo, klucza purpurowego, duchowe uderzenie. Też jest pokazane, czego nie mogę wsadzić do depozytu. Smoczy wilczy. Wystarczy. Aż muszę sprawdzić, bo mnie to bardzo intryguje, czy mogę teraz normalnie sprzedać na tobołku te rzeczy, które są, właśnie widzieliście. No na szczęście stalek się tak nie zdało, nie zrobiły się tak stalki. Przydałoby się, jest ktoś na rynku? Jest ktoś na rynku. Ja lubię sobie Q, ja je podniosę. Może wykorzystam i wezmę, zmarnuję dwa K K na to, żeby wam pokazać, na czym to działa, na czym to polega. Ogólnie tak. Okej, czyli wiadomo, to, to czego nie mogę handlować, to jest slajd. Super, dziękuję D T Power D T, że mogłem na ciebie wykorzystać. Mam nadzieję, że nawet nic nie widziałeś. To jeszcze pójdziemy wykorzystać właśnie te, te rzeczy. Nie, wymianę kół. Berek nie, wilczy pazur nie, nie. Czy mam jakieś dziwne kół? Krąg mieczy, krycie się, jeszcze cztery. Wir miecza, tak. Czarowaną zbroję, ok. Purpurę muszę zostawić, aurę sobie zostawię, purpurę też, pa-, pazur mogę tak dać. I duchowe damy. I zobaczymy, co dostaniemy. Dostaniemy. Yy, ja obstawiam, że to kół, co się świeci, to jest rozpro. Uderzenie palcem, proszę Państwa, właśnie zarobiłem. Właśnie straciłem jakieś cztery K K, żeby zarobić pięćdziesiąt k. Sorry, ale ten wypał, co właśnie teraz odwalili, mm-mm. Nie będzie chyba nikt z tego korzystał. To chyba jedna, jedyna osoba, która skorzystała, to właśnie to byłem ja. I to by było na tyle. A, jeszcze nowy punkt startowy chciałem zaprezentować. On jest niby gdzieś tu, ale to widzimy się dosłownie za chwilę. Okej, zanim jeszcze pokażę wam nowy punkt startowy, jeszcze sprawdzę, czy w rzeczywistości e, można się na tym siedemnastym levelu na przykład teleportować, powiedzmy Góra Sohan. Tak, czyli to tak jak myślałem, że to jest tylko sugerowany level, że wpuszcza każdego. Już myślałem, że wprowadzili levele, od którego trzeba gdzieś tam iść, bo jakby było dwadzieścia pięć leveli wbić w M jeden, to bym bluzgał na nich tak, żebym już nawet nie zrobił żadnej nowej postaci. Żadnej, żadnej, nic. A teraz sprawdźmy jeszcze ten punkt, gdzie nas powinno przenieść. Zdejmę ten ekwipunek mój pro.
Pa, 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 zabij mnie. Wiecie co, dostałem ci pouczenie. Właściwie to nie wiem za co, bo policjant nie chciał powiedzieć. To znaczy powiedział coś, ale tak się jąkał, że ledwo go zrozumiałem. E, więc to wyszło tak, że nie bardzo wiem, za co mnie pouczył. Nowy punkt startowy? To chyba nie o to chodzi. Co? Jeszcze, jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Okej, chyba wiem, o co może chodzić z tym nowym punktem startowym. Hmm? Hmm? Nick bardzo dobry, mam nadzieję, że nie zajęty. O, widzicie, nie zajęty. Myślę, że to jest ten nowy punkt startowy, że to nie jest punkt startowy, który mamy tam gdzieś nas przynosi po starcie, po padnięciu czy coś. Tak, to jest nowy punkt startowy, bo my chyba tutaj się nie respimy z tego, co pamiętam. Respimy się na moście Gino. I teraz respimy się. I w ogóle z innej strony, czy, czyżbyśmy mogli wybrać, to znaczy losowo nas albo tu, albo tam, albo gdzieś. Też tak może być. Ja nie chcę tego sprawdzać na kilkuset postaciach, ale myślę, że tak może być. Więc jak w Gino was gdzieś indziej teleportowało niż tam, co kiedyś na most, to znaczy, że tak jest. A wam jeśli się podobał opis aktualizacji, zapraszam do zrobienia tego, co tutaj ten nick postaci sugeruje. I widzimy się już niebawem. Dobra, Steriosa, może, może z P L A też się zobaczymy, jak się uda nagrać na jutro filmik. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie D I I M dwa i życzę powodzenia, jeśli gracie na P L u, a jeśli nie gracie i chcecie zagrać, link do rejestracji w opisie i trzymajcie się ciepło, pa pa.